Przetaczanie piłki podeszwą prawej i lewej nogi. Cel. Doskonalenie kontrolowania piłki, nauka czucia piłki pod nogą oraz zmiany kierunku przetaczania. Doskonalenie koordynacji ruchowej. Połóż piłkę na podłożu przed sobą. Dowolną nogą przetocz piłkę podeszwą stopy do przodu po przekątnej. Pozwól piłce swobodnie zmienić kierunek. Podążaj za piłką, wykonując dwa lub trzy małe kroki. Następnie wykonaj przetoczenie nogą przeciwną, zmieniając kierunek piłki. Kontynuuj ćwiczenie.